Dzień dobry. U.
Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie po ustawieniu Dzisiaj, jak widzicie po ustawieniu kamery, ten odcinek to ekspresowa kuchnia Wioli i Sonu i zajmiemy się dzisiaj kurczakiem.
먹어봐.
Dużo było przepisów na kurczaka na tym kanale, ale takiego jeszcze nie, bo to nie jest kurczak koreański. To znaczy po koreańsku, koreański jest. <laughs> Dzisiaj zajmiemy się przepisem na kurczaka teriyaki, czyli bardzo znane danie kuchni japońskiej. Ja ostatnio się interesuję też innymi azjatyckimi kuchniami, więc takich przepisów nie tylko kuchni koreańskiej możecie się spodziewać na tym kanale, zresztą już parę było, ale tak, będziemy robić kurczaka teriyaki. Tego kurczaka można przygotować na kilka różnych sposobów, ale my zrobimy go tak, żeby stanowił super dodatek do ryżu. Będzie w sosie i ten sos będzie taki lekko gęsty, będzie naprawdę pyszny i w przeciwieństwie do kurczaka po koreańsku, który zwykle jest ostry, to danie będzie łagodne, więc idealne dla dzieci. Sonuję sezam z miodem. To są dwa ze składników, których będziemy dzisiaj używać. Mamy tu też więcej składników. Podstawą tego kurczaka, oprócz tego, że będziemy używać kurczaka, będzie sos sojowy, odrobina czosnku, odrobina imbiru, miód, olej sezamowy. I ja dzisiaj wzięłam się za ten przepis, dlatego, że zauważyłam, że w internecie, jeżeli ludzie podają przepis na kurczaka teriyaki, to bardzo często używają gotowego sosu teriyaki, a nie ma potrzeby, bo to wszystko można zrobić samemu szybko w domu, a jeżeli oglądacie ten kanał od jakiegoś czasu, to na pewno macie składniki, więc bierzemy się do pracy, bo gadam za dużo, a to miała być ekspresowa kuchnia Wioli i Sonu. Tak? Musimy najpierw pokroić kurczaka. Ja mam pierś z kurczaka, może to być też mięso z nogi, nawet lepiej się będzie nadawało. U, u nas akurat w sklepie była tylko pierś. I pokroję je w kostkę. Nie musi być taka kostka, kostka, ale pokroję je nie w takie duże kawałki, tylko tak drobno. Oczywiście te białe, dziwne rzeczy możecie poodcinać, jeżeli jesteście na to wrażliwi. Kroimy tak w miarę drobno, na takie kawałki, nawet jeszcze drobniejsze, tak żeby się ten kurczak szybciutko usmażył. Mam tutaj czterysta gramów kurczaka, czyli to będzie taka porcja na...
좀 쓸게요.
Dobrze. <laughs> Czyli to będzie taka porcja na co najmniej dwie dorosłe osoby. Kurczaka kroimy, przenosimy do miseczki i deska mi się już nie przyda, bo nie będę już nic kroić. Muszę tylko kurczaka lekko doprawić, odstawić na chwileczkę i Yy, przygotujemy sos i to będzie tyle. To jest bardzo szybki przepis. Więc doprawiam kurczaka odrobiną imbiru. Mam tutaj taki imbir, to pismo mojej teściowej, imbir w proszku własnej produkcji. Może być sproszkowany imbir, a może być świeży oczywiście. Pół łyżeczki takiego sproszkowanego imbiru sypuję do kurczaka i mieszam. Mogę, ale nie muszę. Jeżeli nie macie tego składnika, to możecie to pominąć, ale mogę dodać tutaj jeszcze tak łyżkę dwie mirin, czyli czegoś, co pojawia się w większości japońskich przepisów.
Można tutaj użyć też słodkiego białego wina, albo można po prostu ten składnik pominąć. Ten imbir tutaj i mirin dodaje się po to, żeby pozbyć się takiego kurczakowego zapachu. We wszystkich azjatyckich przepisach zawsze się ten zabieg stosuje. Można też moczyć kurczaka w mleku, ale tutaj pozostałości tego mleka mogłyby nam się dostać do sosu. I no nie za bardzo to będzie współgrało, więc lepiej sobie dodać imbiru. Takiego kurczaka doprawionego odrobiną imbiru, jeszcze możemy dodać odrobinę pieprzu. Mieszamy i zostawiamy na chwileczkę, żeby ten imbir zaczął tam działać, nadał lekko aromatu temu kurczakowi. I przygotowujemy sos. I sos to będzie mieszanina wszystkich pysznych składników, głównie sosu sojowego, oleju sezamowego i tak dalej. I będzie on zagęszczony skrobią. Może być kukurydziana, może być ziemniaczana i zwykle w naszym takim europejskim gotowaniu sosów się nie zagęszcza i zagęszczanie sosów uważa się za coś takiego, no takie nie, nieumiejętne gotowanie, zagęszczanie sosów mąką, a w bardzo wielu azjatyckich przepisach sosy w ten sposób się zagę- zagęszcza często, szczególnie w chińskich przepisach i w japońskich. Więc tak, będziemy potrzebować tutaj jedną czwartą szklanki sosu sojowego, czyli mniej więcej osiemdziesiąt mililitrów. osiemdziesiąt mililitrów sosu sojowego. Tak, jest. Taka sama zawartość wody, czyli osiemdziesiąt mililitrów sosu, osiemdziesiąt mililitrów wody. Teraz już nie to, tylko łyżkami będziemy odmierzać. Miód. Sos teriyaki to tak naprawdę sos sojowy i coś słodkiego, więc my tutaj możemy użyć cukru, ale ja użyję miodu, zawsze to będzie smaczniej no i trochę może zdrowiej. Użyjemy dwie łyżki miodu, najlepiej takiego o dość neutralnym smaku. Miód gryczany tutaj mógłby nam zdominować danie. Ja mam miód lipowy, albo akacjowy to jest. Mieszamy i do tego oczywiście bardzo ważny składnik, łyżka oleju sezamowego. Do tego sezam. Ktoś mi tu zjadł pół sezamu przygotowanego. Kto to zjadł?
Ja.
Tak, dobry był? To proszę tutaj dodaj. I łyżeczka octu ryżowego. Jeżeli chcecie dodać zwykły ocet, to dosłownie dwie kropelki. Mhm. Ale lepiej się sprawdzi ocet ryżowy. Jestem pewna, że już go macie w swojej spiżarce. Wszystko prawie. Do tego jeszcze musimy dodać czosnek. Dwa ząbki czosnku przeciskamy przez praskę albo siekamy bardzo drobno. Na upartego mógłby być nawet suszony czosnek, ale w Korei takiego nie ma. Dziękuję bardzo, panie asystencie. Do tego musimy dodać tą skrobię. Mam tutaj dwie łyżeczki skrobi. Ona nam świetnie zagęści sos, ale ten sos dodamy po usmażeniu kurczaka, no bo zrobi nam się ten sos gęsty yy, i nie można długo gotować w tym sosie tego, więc najpierw smażymy kurczaka, potem dodajemy sos. I mieszamy. Jako że zrobią nam się grudki w skrobi, to ja wymieszam tym.
Mieszamy trzepaczką i powstaje nam taki domowy sos teriyaki. Mam tutaj sos. Do sosu można jeszcze dodać odrobinę tego imbiru. A co? Imbir zawsze spoko. Szczególnie do kurczaka. To jest świetne połączenie. Przechodzimy do patelni z tym mięsem i sosem. Zobacz część mojego super szybkiego przepisu na kurczaka. Na patelnię wlewamy trochę dowolnego oleju, który używacie. Aczkolwiek oliwa z oliwek może nam tu zdominować smak, więc jakiegoś takiego neutralnego. Rozgrzewamy olej i smażymy tego kurczaka krótko. Tego kurczaka trzeba smażyć krótko, żeby go nie przesuszyć. On jest w bardzo małe kawałki pokrojony, więc od razu się zetnie. Wrzucamy kurczaka. Żeby nam się ten kurczak nie scalił w jedną masę, to musimy to porządnie mieszać. Zobaczcie, przez to mirin trochę mi tutaj yy, buzuje na patelni, ale to nic. Możemy sobie sprawdzić, czy jest to ugotowany ten kurczak, przekrajając go na pół, jest ścięty i teraz wlewamy sos. Mhm. Wlewamy sos, dziękuję bardzo. Świetnie. I teraz na słabym ogniu mieszamy kurczaka z sosem. Mieszamy z sosem i czekamy, aż sos zgęstnieje. Będzie taki fajny, błyszczący sos. Niech się tutaj pogotuje dosłownie dwie minutki. I ja pokroję sobie jeszcze odrobinę zielonej cebulki. Wiem, że Sonu będzie chciał bez cebulki, ale ja lubię. Fajnie to będzie wyglądało na tym. Wiele w tym sosie warzyw nie ma. Można sobie to zrobić oczywiście z jakimiś warzywami na boku, jakąś surówką. No ja wiadomo, z czym zjem. Nie wiem, co by na to powiedzieli Japończycy, ale ja to zjem z kimchi. I teraz zobaczcie, tak wygląda mój kurczak w sosie. Teraz nałożę sobie do miseczek ryżu. Ryż najlepiej tu się sprawdzi taki do sushi. Mam tu trochę ryżu. Zwykle tak nie wyglądają potrawy, które przygotowuję. Zwykle jest cała masa miseczek. A tutaj mamy jedną miskę i na ten ryż wkładamy sobie kurczaka, koniecznie z sosem. I to się też świetnie sprawdzi jako na przykład takie pudełeczko do pracy. Można sobie wziąć ryż, kurczaka i robić masę. Yy, jakieś ogórki dodatkowo na przykład. I jest smaczne. Tak to wygląda. Będzie jeszcze ładnie, jak posypię sobie odrobiną zielonej cebulki. Tak sobie posypujemy.
Tu jest.
<laughs> Tu jest. Próbujemy. W Korei nigdy się tak nie je, trzymając miseczki. Ale że to inspirowane japońskim danie, to możemy sobie trzymać miseczkę. Dobre? Tak? Bardzo dobre. Pychotka. Więcej cebulki. Pyszne, jak widzieliście, bardzo szybkie danie. Sonu, zjadaj swoje.
Czekaj.
Z kilku składników dostajemy bardzo dużo smaku i kurczaka na fajny sposób, więc mam nadzieję, że wypróbujecie to danie. Nie wiem, co się tam dzieje za mną. Sonu jest zakręcony na punkcie kurczaka teriyaki. Ja kończę ten odcinek. Mówimy wam pa pa!
O, do widzenia.
Uuu. Pa, pa.